Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Koronkiewicz-Hupajło, jestem wiceprezesem Fundacji Wspólnota Pokoleń i dzisiaj jest ze mną pan mecenas Kamil Hupajło, z którym będziemy rozprawiać się z regulaminem konkursu Złoty Wiek, granty aktywizacyjne na lokalne inicjatywy realizowane przez seniorów i dla seniorów.
Dzień dobry.
Fundacja Wspólnota Pokoleń jest bowiem operatorem tego konkursu, współfinansowanego przez Narodowy Instytut Wolności ze środków programu Funduszu Inicjatyw Obywatelskich NOWEFIO na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego. Jak sam tytuł konkursu wskazuje, jest on dedykowany seniorom i w sumie nie tylko seniorom, bo tak naprawdę może zaczniemy od tego, kto jest definicyjnym seniorem.
Ja może jeszcze zanim przejdziemy do definicji, to y, chcieliśmy przypomnieć też bardzo ważną rzecz, że na stronie mamy coś, co ułatwia zrozumienie tych definicji. To znaczy, czy my mamy, fundacja ma na stronie wspólnota pokoleń kropka p l jest taki dział najczęściej zadawane, zadawane pytania. Ten dział zawiera bardzo dużo przykładów i y, odpowiedzi na to, jak rozumieć te zawiłe y, zapisy regulaminowe. Także zapraszamy w pierwszej kolejności do zaglądania tam, a dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć na te trudniejsze elementy i częściowo to się oczywiście będzie pokrywało z tym, co mamy na stronie. Także zaczynamy od tego, dla kogo to jest dedykowane. Mówimy o seniorach. Senior w rozumieniu regulaminu, bo tutaj proszę pamiętać, my, rozum- my rozmawiamy o definicjach czy rozumieniu pewnych rzeczy, tak jak to rozumie to regulamin, a nie tak jak to rozumie jakiś inny przepis czy regulamin innego konkursu, czy, czy tak jak się powszechnie to rozumie. Także seniorem w rozumieniu regulaminu jest osoba, która ukończyła sześćdziesiąt lat, ale na moment rozpoczęcia realizacji projektu, czyli osoba, która ma pięćdziesiąt dziewięć lat składając wniosek w ramach na przykład grupy nieformalnej, o której zaraz też powiemy, może złożyć ten wniosek, może brać udział w projekcie, natomiast jeżeli zaczynamy projekt, to ona musi mieć te sześćdziesiąt lat skończone. Taką szczególną grupą seniorów są kombatanci. To w drugiej edycji dodaliśmy szczegółowe rozwiązania dla kombatantów. Kombatanci są, to, tak jak mówię, szczególną grupą seniorów. Definicja również jest, przy czym kombatantów wyróżniamy tym, że oni mają, muszą mieć nadane czy stwierdzone uprawnienia kombatanckie przez kierownika Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Od razu pytanie, czy my będziemy to weryfikować w jakiś sposób? Co do zasady nie, opieramy się tutaj na zasadzie zaufania, natomiast jeżeli będą jakieś wątpliwości co do tego statusu, no bo to wpływa też na punktację, to zarząd Fundacji Organizatora może taką takie uprawnienia zweryfikować, poprosić po prostu o okazanie czy decyzji, czy, czy stosownej legitymacji.
Tak, wróćmy jeszcze do tego tytułu, ponieważ zgodnie z nim jest on dedykowany seniorom i dla seniorów. Czy to oznacza, że w stu procentach muszą realizować ten konkurs seniorzy?
Zbudowaliśmy pewną nową definicję działań wewnątrzpokoleniowych, to też dodaliśmy do, do regulaminu, żeby trochę ułatwić rozróżnienie działań międzypokoleniowych i wewnątrzpokoleniowych. Przy czym działania wewnątrzpokoleniowe oznaczają, że grupą docelową są grupa, grupą docelową jest grupa, która składa się w stu procentach seniorów, natomiast grupa, która realizuje ten projekt, nie musi być już, nie musi się składać w stu procentach z seniorów. Może, ale nie musi. Także ten wymóg jest po stronie odbiorców, nie po, nie po stronie nadawców, czy, czy tak naprawdę tych organizatorów.
Czy dobrze to rozumiem, że w takim razie może to być jakaś młoda organizacja pozarządowa, która w statucie ma zapis, że może realizować działania na rzecz seniorów, ale ona nie musi się składać z seniorów, mogą to być ludzie w moim wieku, ale widzą, że jest potrzeba, żeby zaktywizować środowisko senioralne, znają potrzeby tej grupy i oni organizują dla tej grupy jakiś konkretny projekt.
Tak, dokładnie tak. Pod warunkiem, że ta grupa składa się z seniorów, ta, która jest odbiorcą.
Mhm. Czyli tutaj już nie może być działań międzypokoleniowych, tylko i wyłącznie grupą tą bezpośrednią odbiorców y, ostatecznych mogą być seniorzy.
Tak, przy czym to międzypokoleniowe to się odnosi do odbiorców właśnie, tak, że tam nie może być tego, natomiast między dwoma grupami oczywiście te działania międzypokoleniowe są, natomiast w ramach jednej grupy odbiorców jest działanie wyłącznie wewnątrzpokoleniowe.
Mhm. Dobrze, to teraz mam kolejne pytanie, które też wynika z regulaminu, a mianowicie o wnioskodawców. E, czyli de facto chodzi tutaj o e, organizacje czy grupy, które mogą wziąć udział w konkursie. Regulamin stanowi, że może to być młoda organizacja pozarządowa, grupa nieformalna albo grupa nieformalna z patronem. Co to znaczy?
No to może od młodej organizacji zaczniemy, pozarządowej. W ogóle czym jest organizacja pozarządowa? Bo to, ta definicja składa się z dwóch takich głównych elementów. Słowa młoda, która jakby wyznaczniki tej, tego słowa i tej, tej definicji za chwilę sobie omówimy, i organizacja pozarządowa. Czym w ogóle jest organizacja pozarządowa? To jest bardzo ważne w kontekście wielu zapytań, które tutaj Fundacja Organizator otrzymywała, kto w ogóle jest tą organizacją. Ustawa o pożytku, o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie zawiera definicję na poły negatywną, to znaczy wyłączającą pewne podmioty spod działalności pożytku publicznego i przede wszystkim, to jest najważniejsze, bo takich pytań było najwięcej, są wyłączone to podmioty z sektora finansów publicznych.
W zakresie pytań i odpowiedzi jest to wymienione szczegółowo. My tego w regulaminie szczegółowo nie wskazywaliśmy, natomiast to jest w ustawie i my to, tą definicję ustawową prze, przerzuciliśmy do pytań i odpowiedzi. I młodą organizacją pozarządową nie, nie są na pewno te organizacje, które tworzą ten sektor finansów publicznych, czyli na przykład Miejska Biblioteka nie może być wnioskodawcą, ponieważ należy do sektora finansów publicznych. Natomiast jeżeli biblioteka będzie prywatna i będzie prowadziła działalność pożytku publicznego, to już może być, tak? To wszystko zależy od formy prawnej. Zachęcamy do zapoznania się z tymi szczegółowymi wyliczeniami, bo ich jest dużo na stronie. To, co jest wyłączone. Na początku powiedziałem, że to jest na poły negatywna definicja w ustawie o finansach publicznych, dlatego że ona w pierwszym punkcie wyłącza pewną grupę, natomiast w drugim punkcie mówi, kto może być. To jest, to są pewne podmioty, które nie działają dla zysku i które, które mają określoną formę prawną, na przykład to są fundacje czy, czy stowarzyszenia. I także zachęcamy do zapoznania się z tą definicją. My nie jesteśmy w stanie tak szczegółowo tego tutaj omówić, ponieważ tych wyłączeń jest bardzo dużo i trzeba każdą formę prawną zawsze i każdego wnioskodawcę analizować osobno, bo tak jak mówię, jeden, jeden wnioskodawca może mieć dwie różne formy prawne i w zależności od tego, czy należy na przykład do sektora finansów publicznych, czy nie, będzie wyłączony lub nie będzie wyłączony z, z tej definicji.
Ja bym jeszcze tylko dodała, że organizacja pozarządowa nie musi posiadać statusu organizacji pożytku publicznego, by móc wziąć udział w konkursie. No to rozprawiliśmy się z definicją organizacji pozarządowej, ale kto to jest ta, co to jest ta młoda organizacja pozarządowa?
No właśnie, młoda organizacja pozarządowa, zgodnie z regulaminem, to jest organizacja, która działa mniej niż sześćdziesiąt miesięcy. To sześćdziesiąt miesięcy jest liczone od momentu wpisu do rejestru. W przypadku fundacji to mamy Krajowy Rejestr Sądowy. Ten, ten rejestr, czy to będzie rejestr stowarzyszeń, czy rejestr przedsiębiorców, zależy od tak naprawdę tego, czy, czy prowadzi działalność, czy nie. Tutaj to nie ma znaczenia. No i dodatkowym elementem młodej organizacji jest roczny przychód za zakończony rok obrotowy. Przy czym z jednym wyjątkiem, a to jest, jeszcze od razu powiem, to jest trzydzieści tysięcy przychodu, to żeby to rozróżniać, nie musi tutaj, nie, nie wyodrębniamy tutaj dochodu, czyli przychodu minus kosztów, tylko sam przychód, tak, czyli takie jakby obroty, nie uwzględniając tych obciążeń wszystkich. To oczywiście wynika ze sprawozdań finansowych, które jest przez księgowość takiej organizacji pozarządowej przygotowywana. Natomiast jednym wyjątkiem jest sytuacja, kiedy organizacja nie ma jeszcze zakończonego roku obrotowego, bo jest tak młoda, czyli na przykład zarejestrowała się pół roku wcześniej, nie zakończyła jeszcze roku obrotowego, to wtedy ten wymóg jej nie dotyczy, no bo po prostu zakładamy, że tych trzydziestu tysięcy nie przekroczy i to jest jedyny wyjątek od tego, kiedy tej, tego elementu finansowego nie, nie musimy brać pod uwagę.
Ja też do, dodam, że nie będziemy weryfikować sprawozdań finansowych młodych organizacji pozarządowych. Będziemy już w momencie podpisywania umowy, gdyby wnioskodawca otrzymał dofinansowanie, pobierać stosowne oświadczenia od osoby do reprezentacji, że rzeczywiście zna tą, regula- tą definicję regulaminową i że jest to młoda organizacja pozarządowa. To przejdźmy teraz do drugiej definicji, a mianowicie grupy nieformalnej z patronem.
Mhm. To jest tak naprawdę podwójna grupa, bo mamy grupę nieformalną bez patrona i grupę nieformalną z patronem. Jakby grupą nieformalną to jest po prostu grupa osób, która zebrała się po to, żeby realizować pewne zadanie, tak? I postanowiła złożyć wniosek w naszym konkursie. To są osoby co najmniej trzy, które oczywiście posiadają pewną zdolność do czynności prawnych, czyli zdolność do reprezentowania, tak? Czyli taka jakby większość osób, które tutaj występuje, no ma tą zdolność do czynności prawnych. Oczywiście to wyznacza też wiek, czyli musimy mieć powyżej osiemnastego roku życia co do zasady. No to, natomiast to są już zagadnienia szczegółowe, tutaj raczej to nie, nigdy nie budziło wątpliwości, kto może być, no po prostu osoba pełnoletnia, która gdzieś nie jest ograniczona w tych swoich prawach obywatelskich. I tutaj są, mamy trzy takie osoby. I grupa nieformalna, która nie ma patrona, o, o patronie to też zaraz powiemy, czyli nie ma tej organizacji, która z, jakby pieczę nad nią sprawuje, musi mieć swojego lidera, lidera grupy nieformalnej, który reprezentuje tę grupę w kontakcie z organizatorem tak naprawdę, bo mamy też lidera grupy nieformalnej bez patrona i lidera grupy nieformalnej z patronem, który ma odrębne role, mimo że bardzo podobnie się nazywa. No więc druga grupa, grupa nieformalna z patronem, to jest grupa nieformalna, czyli też takich osób, które chcą coś zrobić, ale mają opiekę organizacji pozarządowej, z tym, że to nie musi być młoda organizacja pozarządowa. To już może być normalna, tak zwana stara, czyli już doświadczona organizacja pozarządowa, która zrealizowała dużo projektów i która chce pomóc pewnej grupie w realizacji nowego projektu i sprawuje nad nimi opiekę. I tam w tej grupie nieformalnej też trzeba wy, wyodrębnić lidera, przy czym ten lider ma inne zadania niż lider grupy nieformalnej bez patrona, bo on się kontaktuje głównie z patronem, a nie z organizatorem, tak jak to mamy w, w formie w grupie nieformalnej bez patrona.
A kto to jest ten organizator?
Organizator jest fundacja, którą pani prezes tutaj przewodzi. Także organizatorem jest, tak, organizatorem jest oczywiście Fundacja Wspólnota Pokoleń.
Tak, wyjaśniając. I może jeszcze dodam, oczywiście mówiliśmy o tym na wstępie, że ta grupa nieformalna nie musi składać się z seniorów. To mogą być trzy osoby młode czy w wieku średnim, mogą to też być seniorzy, którzy mają pomysł, widzą, że jest potrzeba jego realizacji Współpracują z jakąś organizacją pozarządową bądź nie. Jeżeli nie współpracują, to mogą zgłosić się do nas. My wtedy przejmiemy tą rolę takiego patrona i będziemy wspierać w tych oddolnych inicjatywach.
Mhm. Właśnie przy grupie nieformalnej bez patrona jest bardzo ważne to, że tą rolę takiego nie, patrona czy obowiązki patrona przejmuje organizacja, która jest organizatorem, czyli Fundacja Wspólnota Pokoleń. Czyli te dwie grupy różnią się tylko tym, że jedno, w jednej rolę pełni, rolę patrona pełni organizator, a w tej z patronem tego rolę tego patrona pełni organizacja, która nie jest organizatorem. Jakby to się, tak można to mniej więcej powiedzieć.
I chociaż nakłada to na fundację <laughs> więcej obowiązków, oczywiście zachęcamy liderów, zachęcamy, by zawiązywać grupy nieformalne i by zgłaszać się do konkursu.
Tak, zresztą celem tego konkursu jest też aktywizacja osób, które wcześniej nie, nie, nie realizowały projektów, dlatego to jest takie wsparcie właśnie z organizacji, które już mają doświadczenie, między innymi organizatora.
Tak, z definicjami chyba już się rozprawiliśmy, a mianowicie z tymi, które mogą wziąć udział w konkursie. I teraz chciałam jeszcze dopytać szczegółowo, bo mówiliśmy o tej grupie nieformalnej, mówiliśmy, że to muszą być trzy osoby, nie muszą to być osoby <clears throat> w wieku senioralnym. I też pojawiła się tam taka definicja, której jeszcze nie wyjaśniliśmy, czyli lider.
Mhm. Tak już wspominaliśmy, że lider jest osobą, która jest wyodrębniona z tej grupy nieformalnej, która ma pewne obowiązki nałożone przez regulamin. Głównym obowiązkiem takiego lidera, no jeszcze może rozróżniając, mamy lider grupy nieformalnej, tak jak wcześniej mówiliśmy, bez patrona i lider grupy nieformalnej z patronem. Lider grupy nieformalnej bez patrona reprezentuje tak naprawdę tą grupę w kontakcie z organizatorem. Tak naprawdę no i zawiera umowę z organizatorem, czyli tą umowę główną realizacji projektu i też odpowiada za działania tej grupy i łącznie z organizatorem realizuje projekt i, i z tymi osobami, za które odpowiada. I też podpisuje oczywiście, tak jak mówiliśmy, umowę i dba o to, żeby ten konkurs był prowadzony zgodnie z regulaminem. Natomiast lider grupy nieformalnej z patronem ma za zadanie generalnie koordynację tej grupy, ale w ramach kontaktów z patronem, czyli z tą organizacją pozarządową, która opiekuje się grupą nieformalną.
By ułatwić grupom nieformalnym z patronem czy, czy bez patrona oraz młodym organizacjom pozarządowym realizację przedsięwzięcia, fundacja przygotowała oczywiście niezbędną dokumentację, wszystkie umowy, oświadczenia, I chętnie dzielimy się naszym doświadczeniem. Także zachęcamy, by też kierować pytania na adres mailowy granty małpa wspólnota pokoleń kropka p l bez polskich znaków. Staramy się na bieżąco odpowiadać na wszystkie pytania i, i kierować tak, by, by zadanie było zrealizowane prawidłowo.
Także dziękujemy na dzisiaj i zapraszamy do kolejnych filmików, filmików, w których opowiemy o innych trudnych elementach regulaminu.
Dziękujemy.